O, Boże.
Jezu, nie czuję nogi. Oła. Cześć wszystkim, ja jestem Adrianna Skon, a to jest, czyli zwyciężczyni konkursu Lubię Siebie na Instagramie undertwenty.
Weronika.
Ja jestem mega podekscytowana, nie wiem jak ty.
Ja również jestem mega podekscytowana tym filmikiem.
Ponieważ dzisiaj będziemy mieć temat, mianowicie o indywidualności i własnym stylu i zachęcamy Was, żebyście zostali do końca filmu, ponieważ
Czeka na Was konkurs, jak już zapewne wiecie.
zacznijmy od pewności siebie, która jest bardzo ważna w naszym codziennym życiu i nie każdy też ją ma od samego początku, czasami zdobywamy ją z upływem czasu. Najważniejsze jest to, żeby polubić samego siebie, polubić swój charakter, swój styl ubierania się, to jacy jesteśmy po prostu sami z siebie. To, że lubisz siebie, oznacza też, że nie przejmujesz się opinią innych ludzi, prawda? Znasz swoją wartość i żadna opinia tego nie zmieni. W czasie mojego dzieciństwa miałam problemy z samoakceptacją. Chodziło głównie o to, że bałam się wyróżniać, ponieważ bałam się krytyki moich rówieśników. I niestety właśnie przerodziło się to w to, że ubierałam się w bardziej stonowanych kolorach, nie nosiłam jakichś ekstrawaganckich ciuchów, bardziej starałam się nie wyróżniać, a to było złe. I z perspektywy czasu zrozumiałam, że najważniejsze jest to, żeby nie zamykać się właśnie na opinię innych ludzi, tylko właśnie kreować siebie i nie bać się tej krytyki. Właśnie ubierać się w taki sposób, który nam się podoba, nie bać się kolorów, nie bać się różnych innych takich właśnie wzorów, mieć inny kolor włosów, uczesać się inaczej, ponieważ właśnie to kreuje nasz styl, nasz indywidualizm i sprawia, że akceptujemy i lubimy siebie. Więc skoro już jesteśmy przy własnym stylu, to chciałabym Ci zadać pytanie, jak właśnie kreować swój własny styl, ubierając się powiedzmy w sieciówkach, czyli w miejscu, gdzie wszystko wygląda tak samo.
Ogólnie ja jestem jeszcze dosyć młoda i w sumie nie wykształtowałam swojego stylu do końca, ale na przykład sieciówki uwielbiam i myślę, że większość nastolatków w moim wieku i podobnym też kocha sieciówki, bo po pierwsze są tanie i są w dostępnych cenach. Staram się kupować takie rzeczy najbardziej wyszukane. Chodzę i szukam stylizacji, które mogłyby być oryginalne. Te ubrania możemy też fajnie zmieniać, doszywając jakieś różne detale, koronki, pompony. Możemy też je pociąć i nadać im własny charakter. Myślę, że sieciówki nie zabijają naszego własnego stylu, ale są taką jakby bazą, którą możemy przemienić i dodać im charakter.
Kontynuując dalej temat stylu, chciałabym powiedzieć, że styl kształtuje się czasami nawet latami.
I to może się wydawać proste, ale to nie jest takie hop-siup, że od razu mówimy, o, już będę cała się ubierać na różowo i to będzie mój styl. Tylko właśnie chodzi o to, że musimy poznać to, co lubimy, w czym się dobrze czujemy, bo jeśli nie będziemy, to właśnie to nie będzie nasz styl, tylko na przykład będziemy kopiować albo inspirować się czymś, co niekoniecznie nas w 100% odzwierciedla. I nasz styl musi wyróżniać nas samych.
Dokładnie.
W jaki sposób własny styl pomaga nam zwiększyć pewność siebie?
Myślę, że żeby mieć w ogóle własny styl, trzeba być odważnym od początku, bo o wiele łatwiej jest ubrać zwykłą bluzę i dżinsy i być szara, niewidoczna dla nikogo, a o wiele trudniej jest ubrać coś oryginalnego, innego niż wszyscy i się wyróżniać, bo ludzie zawsze będą mówili, że to jest ta, która chce być fajna, chce mieć fajne ubrania, ale jej nie wychodzi.
A wychodzi, <laughs> bo ona to czuje.
Ale czasami trzeba właśnie bronić swojego stylu, bo taka walka o swoje zwiększa pewność siebie. Okej, to w takim razie jak określiłabyś swój styl i kiedy on w ogóle zaczął się kształtować?
Okej, no zacznijmy od tego, że u mnie na kanale można zaobserwować różne przemiany mojego stylu, ponieważ no jednak trochę czasu nagrywam. Ale aktualnie mój styl, to co mi się podoba, mam nadzieję, że ten styl w ogóle ze mną zostanie jeszcze <laughs> bardzo, bardzo długo i go jeszcze nie zmienię. Opiera się właśnie na ogromnej gamie kolorystycznej. Lubię rzeczy słodkie, urocze, uwielbiam mopsy, kolor różowy, wszystko musi być brokatowe, <laughs> bo inaczej to już nie jest to samo. Przez to, jak się ubieram, przez to, jakie rzeczy lubię, inni ludzie odbierają mnie jako bardzo infantylną osobę. A właśnie chodzi o to, że wcale taka nie muszę być.
Ja na przykład mam siostrę bliźniaczkę i ze względu na to, że w ogóle nie jesteśmy do siebie podobne, w dzieciństwie mama chciała nas ubierać tak samo, żebyśmy po prostu wyglądały tak słodko i tak fajnie. I po prostu nienawidziłyśmy tego z moją siostrą, więc kiedy tylko dorosłyśmy, starałyśmy się troszeczkę od siebie odmienić, bo wszyscy nas po prostu mylili, chociaż nie byłyśmy kompletnie podobne, to chciałyśmy być inne, więc w sumie do dnia dzisiejszego mam trochę inne style.
Wyróżnić.
Ja na przykład kocham styl boho i takie kolorowe lata 80., a ona ma bardziej taki styl glam, takie, tak.
Elegancki. Tak więc w jak prosty sposób można się wyróżnić?
No przede wszystkim nosić inne rzeczy niż wszyscy. Ja na przykład bardzo lubię lumpeksy, bo jest tam wiele różnorodnych ubrań, z których możemy czerpać inspirację. No i poza tym dodatki. Dodatki to jest coś, co może nas wyróżnić. Na przykład zwykły t-shirt możemy za ich pomocą zmienić w modowy top trend.
Dokładnie. I na przykład ja chciałabym nawiązać do tego, że są też szafiarki i blogerki. Ja na przykład przeglądam masę blogów i właśnie Instagramów, ty też <laughs> pewnie tak robisz. I właśnie dziewczyny tam pokazują, jaki mają styl, jak można zestawiać ze sobą różne rzeczy. I to stanowi taką swego rodzaju inspirację, ale musimy pamiętać o tym, że ta inspiracja w naszym stylu nie może być kopią, tylko właśnie to, co nam się podoba w stylu, na przykład o, podoba mi się ta bluzka w tej stylizacji, tu podoba mi się jakiś naszyjnik i uznajemy, że o, to będzie fajne do naszego stylu, do naszego jakiejś tam stylizacji, więc po prostu bierzemy sobie to i zestawiamy z swoim stylem i to myślę, że jest mega fajne i właśnie dlatego ja na przykład szanuję blogerki i szafiarki.
Ja też. Ale indywidualność to nie tylko to, jak się ubieramy i jak wyglądamy.
Ale to też sposób własnego myślenia. Pamiętajcie, by mieć własne zdanie na różne tematy. Nie skupiać się nad czymś, co ktoś powiedział, tylko mieć własną opinię na dany temat. Nie dawać sobie wmówić różnych rzeczy, tylko właśnie skupiać się na tym, co sami myślimy i co sami uważamy. Tak więc, skoro już wyczerpałyśmy temat, możemy przejść do konkursu, na który na pewno wszyscy czekacie.
Zadanie konkursowe jest bardzo proste. Wystarczy tylko napisać w komentarzu, czym jest dla Ciebie indywidualność i czemu własny styl jest taki ważny.
Dokładnie. I wybierzemy spośród tych komentarzy 3, które wygrają zestawy kosmetyków Under20, które same wybrałyśmy. Ja na przykład mam tutaj krem matujący o działaniu antybakteryjnym, który matuje, nawilża i wygładza skórę.
A ja mam korektor w sztyfcie antybakteryjny, który kryje i redukuje niedoskonałości oraz puder matujący o działaniu antybakteryjnym, który miałam i bardzo polecam.
Dokładnie.
Tak więc to były nasze przemyślenia na temat indywidualizmu i pewności siebie. Czekamy na Wasze komentarze, z chęcią je poczytamy.
Dokładnie, a dlatego jeśli Wam się podobało, to koniecznie zostawcie łapeczki w górę pod tym filmem i zapraszamy Was do subskrypcji kanału Under20 i też naszych kanałów. No i to tyle, tak więc żegnamy się, do zobaczenia i pa pa!